Witam oglądających. Dzisiaj krótki filmik o hartowaniu indukcyjnym. Witam oglądających. Dzisiaj krótki filmik o hartowaniu indukcyjnym nagrzewnicą indukcyjną Magnum, moc 3 kW, zasilana w sieci 230 V. Tutaj sobie dorobiłem kilka różnych cewek pod różne średnice materiału, drutu. Tu zamontowana jest akurat w uchwycie cewka pod pręt FI 14. Zaraz będziemy grzali, hartowali. A będą to śruby tutaj od tych szczęk ruchomych, wahliwych. Tam w środku jest zafrezowany wałek i trzeba śrubę stoczyć na tokarce kawałek gwintu i zahartować, bo ona tam ma prowadzenie zafrezowane. Gwint nie może być tu na końcu, bo by się wytarł, później by jej nie wykręcił. Trzeba stoczyć gwint i końcówkę zahartować. Maszyna wykonana od podstaw w moim warsztacie, praktycznie gotowa konstrukcyjnie. Pozostało jedynie teraz rozebrać ją na czynniki pierwsze i wypiaskować elementy. Później będzie podkładowanie i malowanie na kolor. Jest to maszyna rolnicza do mechanicznego otrząsania i zbioru owoców wiśni, śliwek, jabłek. Wszystkie napędy są zrealizowane na hydraulice. Tu jeszcze pójdą taśmy w te koryta do podajników taśmowych. Na innych moich filmikach można zobaczyć efekt końcowy zbudowy takiej maszyny. No i tu właśnie te śruby, którymi się reguluje wahliwość tych szczęk.
Dobra, idziemy na tokarkę, a później będziemy hartowali. Za chwilę ta część zostanie zahartowana. Dobra, idziemy załączyć nagrzewnicę. Dobra, działamy. Te dwie końcówki stoczonego gwintu będą zahartowane. I działamy. Parę chwil I końcówka zahartowana. Teraz druga. Piękna sprawa taka nagrzewnica. Tu jeszcze mam jedną taką śrubę, to pokażę z bliska.
I śrubę mamy zahartowane. Idziemy wkręcić w maszynę. Tu ustalamy luz i wychył. No i teraz dokontrujemy i gotowe. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Cześć, dzięki i zapraszam na moje inne filmiki. Siemka.